Podcast Prosto z gabinetu. Odcinek 17. Rozmowa z lekarzem medycyny, chirurgiem stomatologiem Romanem Borczykiem.
Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najbardziej fascynującej rzeczy, którą możemy spotkać w internecie, czyli o sztucznej inteligencji. I to o sztucznej inteligencji, która łączy się z medycyną. Dzisiaj rozmawiam o tym z doktorem Romanem Borczykiem. Dzień dobry, doktorze.
Dzień dobry.
Czy doktor mógłby nam przybliżyć, w jaki sposób można wykorzystać sztuczną inteligencję w medycynie?
Ta sztuczna inteligencja tak naprawdę to wydaje mi się, że to może nie tyle jest prawdziwa inteligencja, co zebranie ogromnych ilości danych. I rzeczywiście w medycynie próby wykorzystania sztucznej inteligencji przy robieniu zdjęć rentgenowskich do wstępnego rozpoznawania pola. No, lekarz, który, czy technik radiolog, którzy mają doświadczenie, ale jednak ta ilość danych, które są w pamięci naszego mózgu, jest mniejsza niż to, co potrafią zrobić wszystkie komputery razem zsumowane. I dlatego pewne aspekty obrazowania radiologicznego już wykorzystywały sztuczną inteligencję, a w tej chwili jest to coraz bardziej powszechne i dla pacjenta korzyść jest taka, że sztuczna inteligencja, którą my wykorzystujemy do wstępnej analizy tomografii komputerowej, zdjęć rentgenowskich, ona pozwala, że lekarz nie przeoczy jakiegoś szczegółu, dlatego że ilość danych jest ogromna, no jesteśmy tylko ludźmi i no można pewne rzeczy przeoczyć. My mamy tą korzyść dla pacjenta, że pracujemy w zespole lekarzy, gdzie pacjenci mają komfort, że większość naszych 14 lekarzy na konsylium omawia każdy przypadek, nawet najmniej doświadczony lekarz może powiedzieć, o ale tu jest taki niuans, na który zwróciłem uwagę. Ja słyszałem, że coś takiego, że nawet najmniej doświadczony, najmłodszy lekarz może powiedzieć, o ja na kongresie w Berlinie słyszałem, że w takiej sytuacji, o tutaj podobnej postąpiono tak i tak. Natomiast sztuczna inteligencja na pewno ułatwia wychwycenie wszystkich niuansów i przyspiesza wstępną diagnostykę, czyli Zanim pacjent trafi do lekarza, to na podstawie badania rentgenowskiego zleconego przez lekarza, sztuczna inteligencja mówi: ok, trzeba zwrócić uwagę na te i na te zęby, bo tu na tomografii to wydaje się na 99%, że tam jest próchnica, ale na 100% to musi powiedzieć lekarz, czy to nie jest resztka jedzenia, tylko czy to rzeczywiście jest próchnica.
No właśnie. Czyli taka, powiedzmy, nazywamy to sztuczną inteligencją, ale to nie zastąpi nam lekarza i tego kontaktu jeszcze oprócz tego z człowiekiem, tak?
Tak nazywamy. Chyba jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie.
<laughs> Chyba jeszcze nie.
No właśnie, bo tego się chyba obawiamy najbardziej, że to już jest na tyle wszystko zaawansowane i to potrafi nam dawać informacje zwrotne jak taki prawdziwy człowiek. Stąd też takie są obawy wszystkich, że to może się stać niebezpieczne w pewnym momencie.
Ja tutaj raczej bym czerpał korzyści z tego, że jest większa dokładność, większa ilość danych w mózgu komputerów i to może być we właściwy sposób wykorzystane jak najbardziej z korzyścią dla pacjenta, żeby unikać sytuacji overtreatment.
Mhm.
Ja pamiętam, to było dosyć dawno temu, kiedy trafił do nas pacjent, który był umówiony do szpitala na laryngologię, do operacji zatoki szczękowej i on się upierał, i zresztą tak miał na skierowaniu, że on będzie miał operowaną prawą zatokę szczękową. A ze zdjęcia rentgenowskiego wynikało, że do operacji kwalifikuje się lewa zatoka szczękowa. Oczywiście rozwikłaliśmy to, natomiast no, taki błąd raczej w przypadku sztucznej inteligencji jest niemożliwy. I wydaje się, że tutaj pacjenci, nie ma się czego obawiać. Lekarze mogą się obawiać, że będą mieli trochę więcej konkurencji w postaci komputerów, ale pacjenci, obawiam się, że to nie ma powodu do niepokoju. Raczej może być więcej korzyści z tego. Szybsza diagnostyka. W tej chwili ostatnio teść miał robioną tomografię głowy. No to miesiąc czeka na opis badania. Komputer AI zrobi to błyskawicznie, bo to nie jest jakiś problem. Oczywiście to jest wstępny opis, ale wiemy, że zdjęcia rentgenowskie, nawet najdokładniejsza tomografia komputerowa, to są tylko badania dodatkowe, więc Póki co na tym etapie rozwoju AI, no ten aspekt ludzki jest niezastąpiony. Jak tak?
Pytanie takie, czy ta sztuczna inteligencja, ona uczy się na podstawie przypadków pacjentów, tak jak to jest aktualnie teraz w internecie, czyli czym więcej my mu damy informacji i go zasilimy jakąś informacją, tym on więcej potrafi w kolejnych przypadkach. Czy tutaj też jest tak samo?
Na tym etapie, jak my to używamy, tego nie dostrzegliśmy, więc tu musi być, podejrzewam, dużo większa ilość danych i to jest bardziej pytanie do informatyków. Także trudno mi się to jednoznacznie wypowiedzieć, ale teoretycznie wiem, że to tak ma być. Podobnie jak w samochodzie, jak ktoś, mamy automatyczną skrzynię biegów i ktoś jeździ bardziej agresywnie, no to silnik się uczy, skrzynia biegów, żeby te biegi inaczej przerzucać niż jak ktoś jeździ łagodnie.
No tak.
Ja akurat jeżdżę łagodnie, więc jak po żonie wsiadam do samochodu, to się dziwię, jaki on jest agresywny.
<laughs> No właśnie. A pytanie jeszcze, czy ta sztuczna inteligencja, którą tutaj w klinice też oferujecie swoim pacjentom, jest to stosunkowo nowa usługa, z której można skorzystać. Czy to wymaga specjalistycznego sprzętu albo jakichś specjalistycznych szkoleń personelu?
Zdecydowanie tak. Sam program, którego używamy, pochodzi z Kalifornii i mamy permanentne szkolenia online. Stąd jest cały czas postęp i oczywiście jest to traktowane jako dodatek do diagnostyki, którą robią lekarze. Natomiast to jest ułatwienie, przyspieszenie pracy, zwiększenie dokładności. Dla pacjenta korzyść, dla lekarza również ułatwienie. Wszyscy z tego korzystamy.
A czy AI działa tylko w diagnostyce takiej obrazowej, czy można też z niej korzystać w jakichś innych obszarach stomatologii? Czy to się opiera raczej na jakichś właśnie zdjęciach RTG?
Głównie korzystamy ze zdjęć RTG, no bo takie AI, które przerabia zdjęcia, fotografie w internecie, to jest coś, co na przykład przy projektowaniu uśmiechu może niepotrzebnie zwiększyć oczekiwania pacjenta i nie dać właściwego efektu. Kiedyś, dawno temu, to było około ponad ćwierć wieku temu, mieliśmy taki program, tylko nie było wtedy AI, gdzie samemu trzeba było retuszować zęby, żeby pokazać pacjentowi, jak to będzie wyglądało. Natomiast z tego zrezygnowaliśmy. W związku z tym Tutaj raczej, jeżeli chodzi o estetykę, nie. Ale jeżeli chodzi o ortodoncję, to jak najbardziej AI na podstawie zdjęć rentgenowskich, tomografii komputerowej wyznacza punkty, osie, które są potrzebne ortodontom i ortodonta dużo szybciej może i w sposób bardziej obiektywny podjąć decyzję odnośnie planowanego programu leczenia. I to się na pewno będzie rozwijać, także w przyszłości, chociaż no, dwójka moich średnich dzieci jest na studiach na stomatologii, myślę, że będą mieli pracę, ale postęp, jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana. I postęp, który się dokonuje, jest trudny do przewidzenia przez nawet najbardziej fantazjujące osoby. Ja pamiętam, jak bardzo dawno temu twórca nieżyjący już implantów stomatologicznych, profesor Brånemark, Szwed, na jednym z kongresów w Londynie w 1996 roku mówił, że kiedyś to będzie taki skaner, że to się włoży do ust i że będzie na tej podstawie robić się zęby. Wtedy to była zupełna abstrakcja. Skaner to było urządzenie, faks był używany do skanowania dokumentów i to było w zasadzie wszystko, natomiast ten postęp dokonał się ogromny, więc na pewno dużo pracy diagnostycznej lekarzy będzie wspomagane sztuczną inteligencją i to jest super wiadomość i dla pacjentów, i dla lekarzy.
Mhm. No właśnie, a jeżeli mówi tutaj doktor o tym, że ortodoncja to jest jedna z takich dziedzin, w którym się wykorzystuje tę sztuczną inteligencję, to z jakich jeszcze obszarów ta sztuczna inteligencja korzysta?
Sztuczna inteligencja korzysta również ze skanów wewnątrzustnych. Skanów nie należy mylić z tomografią, która czasem się nazywa CT scan po angielsku, dlatego że skan wewnątrzustny polega na tym, że robimy taką mikrokamerą zdjęcia z każdej strony zębów i dzięki temu uzyskujemy w komputerze obraz trójwymiarowych zębów górnych i dolnych i zgryz. I sztuczna inteligencja potrafi połączyć ten trójwymiarowy obraz z trójwymiarową tomografią komputerową i dzięki temu ułatwia nam diagnostykę, jeżeli chodzi o przeciążenia zgryzowe. A to jest rzecz, która jest bardzo niedoceniana nie tylko przez pacjentów, ale też przez lekarzy, dlatego Że ze względu na kontakt górnych i dolnych zębów 4000 razy dziennie, 2000 przy przełykaniu śliny, 2000 przy mówieniu i jedzeniu, wiemy według amerykańskich badań, że jeżeli te kontakty są nieprawidłowe, to wtedy w mózgu wydzielane są niewielkie ilości hormonów stresu. I ten stres powoduje u młodych ludzi zaburzenia w uczeniu się, zaburzenia w pobudliwości nadmiernej, a u starszych osób zaburzenie w orientacji przestrzennej, zaburzenia pamięci długotrwałej. No i utrzymanie prawidłowego zgryzu, który ze względu na te kontakty się zmienia, czyli zęby są ścierane, boczne zęby podlegają siłom żucia dochodzącym u mężczyzn nawet niektórych do 400 kg. Jeżeli w bocznych zębach są wypełnienia założone z tworzyw sztucznych, z plastików, to one w czasie tego 1,5 miliona kontaktów w ciągu roku ścierają się. I to ma wpływ na przednie zęby i sztuczna inteligencja jest w stanie te mikrozmiany na podstawie porównania skanów, które były robione rok temu i dzisiaj, dużo łatwiej wychwycić i to jest też coś, co wykorzystujemy.
No właśnie, to w zasadzie doktor powiedział taką bardzo fajną rzecz z korzyścią dla pacjenta, że można powiedzieć, że AI skraca nam czas tej diagnozy i pomaga wszystkim lekarzom w tym, żeby faktycznie ten czas leczenia był krótszy. Czy to tak nie działa? Czy to nie skraca nam tego czasu leczenia?
Skraca. Skraca sam etap diagnostyki, ułatwia, udoskonala, natomiast trochę życie wygląda tak, jak przyroda działa, czyli żeby coś zrobić dobrze, jak spojrzymy na roślinność, no szybko to rosną chwasty. Jeżeli chcemy osiągnąć owoce, posadzimy drzewo owocowe, no to trudno się spodziewać, żeby na drugi dzień spodziewać się, że będą jabłka. To jednak zajmuje trochę czasu. Jesteśmy istotami żywymi i pewne procedury wymagają czasu, bo zęby oczywiście mogą być martwe, ale kiedy są żywe, są częścią całego organizmu i to ma ogromny wpływ na nasze funkcjonowanie. Dlatego, że choćby gryzienie jedną stroną, 4000 razy dziennie taka informacja do mózgu, dodatkowo muszą być napięte mięśnie, około, różnie jest podawane, ale załóżmy około 600 mięśni szkieletowych bierze udział w tym, że jak gryziemy i stoimy, żebyśmy się nie przewrócili.
W związku z tym zęby odgrywają ogromną rolę, prawidłowy zgryz. I to jest to, że sztuczna inteligencja pozwala nie tylko zrobić w Photoshopie ładny uśmiech, tylko musimy pamiętać, że to jest nasza przyszłość, że to jest 1,5 miliona kontaktów górnych i dolnych zębów w ciągu roku. 10 lat, 15 milionów.
Niesamowite liczby. No.
<laughs> To jest coś, co wpływa na funkcjonowanie naszego mózgu. I to jest coś, co jest dużo istotniejsze niż tylko sam uśmiech zrobiony na krótki czas. Oczywiście, że to taka dokładna diagnostyka pozwala też na prawidłowe wykonanie uzupełnień protetycznych prac. Pozwala kontrolować. Zalecamy co pół roku kontrolę. Czasami pacjent po 5, 7, 8 latach przychodzi i mówi, że tu mu się coś odkruszyło. No jakby nie mając świadomości, że te 5 lat to było 7,5 miliona kontaktów, zęby się starły i to jest przyczyną większych problemów.
A czy ta diagnostyka AI to jest już coś, co jest powszechne? No bo wiemy, że tutaj w klinice Borczyk jest ta metoda teraz już używana, jest stosunkowo nowa, ale szczerze nie słyszałam, żeby jakiekolwiek gabinety stomatologiczne używały sztucznej inteligencji w diagnostyce. Mówimy tutaj o skanerach wewnątrzustnych, o właśnie zdjęciach RTG, o różnych rzeczach jak cyfrowa jakaś taka wizualizacja uśmiechu, ale w dalszym ciągu to nie było nic powiązane z AI, co mogłoby nam diagnozować to. Czy to jest powszechne w innych gabinetach?
Z mojej wiedzy to nie jest powszechne, bo my, żeby wdrożyć to AI do diagnostyki wstępnej wspomagającej lekarzy, musieliśmy zatrudnić osobną, wykształconą osobę. W związku z tym wydaje się, że w takim zakresie to może być trudne do powszechnego wprowadzenia, przynajmniej na tym etapie.
No właśnie, to jest też ciekawa informacja dla naszych słuchaczy, że faktycznie jeżeli chcemy, obawiamy się dentysty, często AI, tak jak doktor tutaj powiedział, może nas uchronić przed, nie wiem, wierceniem, które mogłoby nie być wykonane, bo doktor mówił, że sztuczna inteligencja jest w stanie nam powiedzieć, że tutaj może być próchnica na przykład, nie? A bez takiej sztucznej inteligencji jakiś lekarz, stomatolog mógłby wywiercić zęba, nie mając tej świadomości.
No, na pewno to jest duża pomoc nawet dla bardzo doświadczonych lekarzy. Nawet dla bardzo doświadczonych, nawet dla zespołu lekarzy. W związku z tym widzę tutaj światło, że ta sztuczna inteligencja pomoże w tym, żebyśmy wszyscy byli bardziej zadowoleni. Pacjenci, może można uniknąć czegoś, co się nazywa overtreatment, czyli nie leczyć zdrowych. Dlatego, <laughs> że ja ze względu na swoje osobiste doświadczenia, ponieważ jestem po ciężkim wypadku, mam od 14 lat plastikową rurę w aorcie i od czasu do czasu muszę iść do znajomego kardiologa. No i tak jak rozmawialiśmy, on wspomniał, jak to za naszej młodości mówiono dużo o Feliksie Dzierżyńskim, który był oprawcą, szefem Służby Bezpieczeństwa w Rosji i on mówił, że nie ma ludzi niewinnych, są tylko źle przesłuchani. I ten mój kardiolog powiedział, że teraz można by to przełożyć, że nie ma ludzi zdrowych, są tylko źle zdiagnozowani. Natomiast to nie jest do końca prawdą. Możemy cieszyć się zdrowiem. Organizm ma bardzo duże zdolności do samoleczenia. Ja pamiętam, jak skończyłem studia medyczne w 1988 roku, to wtedy nas uczono, że 98% pacjentów, którzy trafiają do lekarza pierwszego kontaktu, ulega samowyleczeniu. W tej chwili jest trochę inaczej. Natomiast sztuczna inteligencja pozwoli na pewno uniknąć niepotrzebnych rzeczy. Wiem, że jest wykorzystywana w diagnostyce rentgenowskiej guzów mózgu z dużym powodzeniem. Oczywiście jako wsparcie dla lekarzy, nie jako zastępujące lekarzy, no ale podpowiadające lekarzom z dużym doświadczeniem.
I pewnie z dużą dokładnością.
I tak, i jakie podjąć decyzje. Myślę, że to jest przyszłość w medycynie.
A wiemy, że doktor bardzo chętnie i specjalizuje się w implantologii, więc pytanie takie, czy sztuczna inteligencja również dotyczy tej dziedziny stomatologii? Pomaga w leczeniu?
Jest pomocna przy planowaniu implantów, natomiast nie zastępuje doświadczenia lekarza, dlatego że to jest trochę jak rzeźbienie, że każdy człowiek jest inny, tak jak są różne kawałki drewna, może być dąb, może być miękka lipa i w związku z tym część informacji lekarz dostaje w trakcie wykonywania zabiegu implantacji, czyli dopiero wtedy, pomimo wszystkich badań dodatkowych, orientuje się, jak jest ukrwienie kości, jak ona jest twarda, jak jest elastyczna.
Mhm.
Sztuczna inteligencja jest pomocna przy planowaniu zakładania implantów, natomiast póki co nie zastępuje człowieka.
No właśnie, rozwiał doktor moje następne pytanie, <laughs> czy faktycznie te AI jest w stanie kiedykolwiek zastąpić, ale jest to chyba niemożliwe. Żadna maszyna nie zastąpi tej delikatności wyczucia i wiedzy prawdziwego lekarza, prawda?
<laughs> Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie jednoznaczne, ale uważam, że w przyszłości nieodległej sztuczna inteligencja w wielu przypadkach jest w stanie, nie chcę się narazić, powiedzieć zastąpić <laughs> lekarza, bo nie wiem, kto tego będzie słuchał, <laughs> natomiast na pewno wsparcie lekarzy będzie ogromne, na tyle duże, że w mniejszych zespołach będzie można osiągnąć efekty dużych zespołów lekarskich.
Ale nie wiadomo, co się wydarzy na przestrzeni kolejnych lat. A tak jeszcze na koniec, jakby doktor mógł nam wskazać taką jedną rzecz, która by była takim przełomem technologicznym na przestrzeni ostatnich, powiedzmy, 10 lat, to co by to było w stomatologii?
Na przełomie ostatnich 10 lat.
Mhm. Czy to by było właśnie ta AI, które zostało wprowadzone, czy może coś innego, co faktycznie zmieniło oblicze stomatologii? Jakby tak doktor mógł się zastanowić, co by to było.
Muszę się zastanowić, na przestrzeni 10 lat
Może być starszy.
nie dostrzegam. Myślę, że spopularyzowanie skanerów wewnątrzustnych ułatwiających diagnostykę, to na pewno tak. Spopularyzowanie technologii, gdzie frezarki komputerowe zamiast techników robią prace protetyczne, ale tutaj mamy do czynienia z takim zjawiskiem, które opisał kiedyś Kopernik, że gorszy pieniądz wypiera lepszy. Podobnie jest z towarem.
Mhm.
Gorszy towar wypiera lepszy. To znaczy, że te frezowane przez frezarki prace protetyczne, one są bardziej narażone na pewne niedoskonałości. Może AI w tym pomoże.
Mhm.
I stąd doświadczeni lekarze protetycy chętniej do prac protetycznych używają tradycyjnych, analogowych wycisków, które są dokładniejsze niż skany zrobione przez komputer. Natomiast cyfryzacja to jest na pewno duży postęp, jeżeli chodzi o analizowanie danych, o ortodoncję, o protetykę. Tak, to jest coś, co nam zdecydowanie pozwala lepiej leczyć pacjentów i dokładnie.
No dobrze, to w takim razie myślę, że rozwialiśmy wszelkie wątpliwości i temat przewałkowaliśmy wzdłuż i wszerz. Natomiast jest to stosunkowo nowa rzecz, więc myślę, że do tego tematu będziemy jeszcze wracać, bo bo jest to niewątpliwie ciekawa rzecz, która się pojawia teraz w każdej dziedzinie, nie tylko w stomatologii. Ja doktorowi bardzo dziękuję. I jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście usłyszeć drugą część właśnie związaną z sztuczną inteligencją, to dajcie znać w komentarzach. Dziękuję, doktorze.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję.